Dzień dobry, tu Listek Elf ze Stuttgartu. Dzisiaj opowiem o tym, jak się w Niemczech pracuje, jak pracują Niemcy, jakie mają zasady niepisane, co robią w biurze, no bo będzie opowieść o biurze, bo o tym wiem, ale zasady, o których opowiem i to, jakie mają podejście Niemcy do pracy, a jakie do nich ma pracodawca, no są tak naprawdę uniwersalne i w fabryce też obowiązują. Zgodnie z zasadą, o której mówiłem w poprzednim filmie, a mianowicie ten, kto rządzi, bierze pieniądze, pracownik ma w Niemczech naprawdę bardzo mocną pozycję i pracodawca musi o niego dbać. Musi o niego dbać, żeby, no, żeby nie odszedł z pracy, żeby w ogóle pracował. O tym będzie dzisiaj. Zapraszam. Dzień w biurze niemieckim zaczyna się od kawy, podobnie jak we wszystkich biurach na całym świecie. W Niemczech kawa jest napojem uświęconym, wisi na ścianie modlitwa, kawo nasz, bo kawa jest po niemiecku rodzaju męskiego, kawo nasz, który jesteś w kubku, niech się święcą twoje ziarna i tak dalej, i tak dalej, wzorowana na Ojcze Nasz. Widziałem w wielu kuchniach, w wielu biurach niemieckich, także jest to powszechne, więc Niemcy po wypiciu kawy przechodzą do pracy, pracują przez najbliższe, nie wiem, godzinę i zaczyna się podczas pracy planowanie, co zjemy. Co zjemy? No, gdzie dzisiaj pójdziemy na obiad, co dzisiaj będziemy jedli, która restauracja jest lepsza, która czynna, w której już jedliśmy, w której jeszcze nie jedliśmy, w której jest drogo, w której jest tanio, no zastanawianie się, co byśmy tu zrobili o dwunastej, ponieważ o dwunastej w Niemczech jest przerwa obiadowa. O dwunastej wszyscy chętnie wychodzą na obiad do jednej z wybranych restauracji albo przynajmniej na kebaba. Ci oszczędniejsi przynoszą to, co żona w domu przygotowała. No i o dwunastej zamiera życie biurowe na chwilę, ponieważ wszyscy delektują się obiadem. O tej godzinie w całych Niemczech się nie pracuje. Nikt nie umawia terminów o godzinie dwunastej, spotkań o godzinie dwunastej. Nikt nie dzwoni ani wewnątrz biura, ani do innych biur. Godzina między dwunastą a trzynastą jest świętą przerwą obiadową. W każdym biurze, w każdym zakątku Niemiec. Po powrocie z obiadów zjada się to, co pracodawca dla swoich wspaniałych pracowników przygotował. Owoce, ciasteczka albo co tam stoi w kuchni albo w pokoju, w którym się jada. No i powoli zabieramy się do pracy, myśląc już o tym, kiedy będzie Feierabend, czyli kiedy wreszcie będzie można wyjść z pracy i tylko powspominać ten dzień, w którym się głównie jadło, piło i pracowało.
Dni pracujących w roku jest około dwieście pięćdziesiąt, od tego jeszcze trzeba odjąć trzydzieści dni urlopu, dwadzieścia dni daje państwo, a dziesięć dni pracodawca. No, każdy pracodawca praktycznie oferuje w tej chwili trzydzieści dni urlopu, jak oferuje mniej, to ludzie nie chcą przychodzić do pracy. No więc tak, do tego jeśli wykorzystamy Brückentagi tak zwane, czyli jak jest, nie wiem, w czwartek święto, piątek wolny, to można mieć jeszcze więcej urlopu i tak naprawdę przy dobrym zagospodarowaniu to te sześć tygodni, siedem tygodni, czyli prawie dwa miesiące dodatkowe w roku się tak naprawdę nie pracuje. A jak już trzeba przyjść do pracy, to trzeba przyjść na określoną godzinę. Zwykle w biurach jest tak, że jest pewien zakres czasu pracy, w którym trzeba być w biurze. Na przykład od dziesiątej do szesnastej. Także niektórzy przyjdą sobie o dziewiątej, niektórzy o ósmej, jedni wyjdą wcześniej, inni wyjdą później. Obojętne, ważne, żeby w tych godzinach być w biurze, żeby być uczestniczyć we wszystkich bardzo ważnych spotkaniach. Czas pracy w Niemczech jest najczęściej mierzony za pomocą takich urządzeń. Wchodzimy, meldujemy się, wszedłem do biura, wyszedłem na obiad, wróciłem z obiadu, wychodzę z biura. Dlaczego tak? Dlatego tak, że przerwy obiadowe się odlicza, a nadgodzin pracodawca tak naprawdę nie chce płacić. Nadgodziny są zwykle zaliczone do czasu pracy, także dowiadujesz się od, od pracodawcy, że no jeśli masz jakieś nadgodziny, których nie powinieneś robić, no to musisz jeszcze w tym samym miesiącu sobie je odebrać, na przykład następnego dnia być o jedną godzinę krócej w pracy, albo następnego dnia o trzy godziny krócej w pracy. A jak już ich masz naprawdę dużo, no to musisz sobie je odliczyć na, w postaci całego dnia, na przykład raz nie przyjdziesz. Ale jeśli tego nie zrobisz w bieżącym miesiącu, no w przyszłym miesiącu ci te godziny przepadają. Czasami dwa miesiące, różne regulacje są pracownik-, pracodawców. Tak czy owak, pracodawcy niemieccy nie lubią nadgodzin i nie lubią, jak pracownicy siedzą zbyt długo w robocie. Dlatego siedemnasta, wrzucamy to, co robimy, pach, pach, komputer zamknięty, kubek niewypity, niech zostanie, jutro się umyję, wychodzę z roboty, żeby przypadkiem nie siedzieć za długo i nie mieć godzin, za które mi nikt nie będzie chciał później zapłacić. I tu dochodzimy do absolutnie najciekawszej rzeczy, która dzieje się w biurze niemieckim między kawą a obiadem albo między obiadem a wyjściem z biura, czyli do pracy. Praca pracą nie ucieknie, ale musimy najpierw ustalić, jak będziemy pracować, co będziemy robić i tak dalej. Dlatego pojawia się Besprechung. Besprechung, czyli musimy obgadać pewne sprawy.
Albo Abstimmung, czyli musimy ustalić pewne sprawy. A tak naprawdę te spotkania najczęściej nazywają się terminami, czyli robię sobie termin o dziesiątej razem z czterema kolegami, siadamy w sali konferencyjnej i sobie besprechujemy, opowiadamy sobie, tak byśmy zrobili, tak, co tu trzeba zrobić, co chce od nas zarząd, czego zarząd nie chce, jak to zrobić najłatwiej, kto to może zrobić i tak dalej, i tak dalej. Podyskutowaliśmy we czterech, każdy ma jakiś temat, zapisał sobie w notesiku. Niemcy niespecjalnie lubią się w salach konferencyjnych posługiwać komputerami i przynoszą notesiki takie w starym stylu, w twardej oprawce, długopisik, notesik, zapisują to, mimo że normalnie pracują oczywiście na komputerach. Ja nie wiem, czy to jest, czy to jest tak naprawdę charakterystyka tutaj południa, Badenii-Wirtembergii, bardzo tradycyjnego regionu niemieckiego, czy tam na północy też tak pracują, ale dla mnie to było szokiem, że oni na spotkania, zamiast każdy wziąć laptopa, którego ma, to przynosi tak naprawdę kapowniczek i w tym kapowniczku zapisuje. Niezależnie, pozapisywaliśmy, spotkanie trwało półtorej godziny zamiast zaplanowanych, zaplanowanej godziny i rozchodzimy się. A po południu organizujemy następne spotkanie, ponieważ ustaliliśmy, że na przykład ja muszę z Kazikiem i Robertem jeszcze coś przedyskutować, więc organizuję następny termin następnego dnia albo za tydzień, gdzie musimy to wszystko przedyskutować. Dyskusje w Niemczech są nieprzeciętnie ważne, nieprzeciętnie długie, trwają godzinami, czasami trudno jest wytrzymać. Dyskusja na jakiś temat, obgadanie projektu potrafi trwać dwie, trzy godziny. Niemcy są naprawdę bardzo wytrzymali, jeśli chodzi o te debaty. Ja osobiście już teraz się przyzwyczaiłem, ale początkowo absolutnie nie mogłem wysiedzieć tych trzech godzin rozmowy, a ta rozmowa cały czas trwa. To nie, że my siedzimy, patrzymy na siebie, popijamy kawkę. Tam jest rozmowa, naprawdę ważne sprawy się przedyskutowuje. No więc to trwa i trwa, i trwa, i trwa, i trwa. Przez te rozmowy i przez to wieczne ustalanie, co zrobimy, jak zrobimy, w jaki sposób, czemu nie tak, czemu tak, po co, na co i tak dalej, i tak dalej, to wszystko bardzo długo trwa, więc ktoś, kto przyjeżdża tutaj do Niemiec i podejmuje pracę w biurze, to jest tak naprawdę zaszokowany, dlaczego w Niemczech się tak powoli pracuje. Dlaczego projekty są tak powoli wdrażane? Dlaczego to wszystko tak długo trwa?
Na wszystko się czeka, na termin się czeka, na wdrożenie się czeka, czeka się na, czeka się i czeka. Na przykład, nie wiem, chcę się umówić z kolegą, żeby przedyskutować. No to nie możemy się umówić tak naprawdę w kuchni i porozmawiać, albo tak ad hoc, no bo on jest zawalony robotą. Panie, mam tyle roboty, zawalony jestem, nie mam czasu, zrób mi termin, mam kalendarz zadbany, tak zobacz w kalendarzu, kiedy mam czas i się umówimy. No to ja patrzę w kalendarzu, on zabity kalendarz od ósmej do dwudziestej trzeciej ma zajęte i tak dalej, więc szukam, kiedy ma wolny termin, no to ma wolny termin za trzy dni, ale wtedy ja nie mogę, bo mam inny termin, no więc ma ten termin za dwa tygodnie, nie? No to ustalam ten termin z nim na dwa tygodnie, a podczas obiadu mówię mu, ty słuchaj, może zrobimy wcześniej ten termin, no bo, no bo za dwa tygodnie to już będzie za późno. Zdąży się, nie ma pośpiechu, nie bądź narwany, może być za dwa tygodnie, przedyskutujemy, będzie. Nie ma pośpiechu. Nigdzie się nie spieszymy. Powolutku przegadamy, dogadamy, zrobimy. A jak nie zdążymy w terminie, no to nic. Nie dało się, trudno. Tak to jest. Przecież nie będziemy tutaj w pocie czoła galopować. <laughs> Tak to jest. Nie ma pośpiechu w Niemczech. Ta powolna praca tak przypadła tutaj ludziom w biurach do gustu, że są tacy, którzy całymi dniami tak naprawdę nic nie robią albo robią bardzo niewiele. Patrzą tempo w monitor i tak patrzą, patrzą w ten monitor, przesuwają okienka, coś tam nacisną, coś tam klikną, coś tam zadzwonią, ale tak naprawdę niewiele robią. Dlaczego niewiele robią? Bo na przykład yy, przełożony nie zadbał o to, żeby mieli coś do roboty. No więc jak przełożony nie zadbał o to, żeby pracownik miał coś do roboty, to pracownik sam nie idzie do przełożonego i nie mówi, ty przełożony, daj mi jakąś robotę, bo mi nudno, chciałbym coś robić, nie? Tylko po prostu czeka, aż przełożony się zorientuje, przecież od tego jest Führungskraft, żeby dawać robotę. <laughs> Tak to jest, no więc on sobie czeka, czeka, nic nie robi, drugi nic nie robi tak samo, a trzeci pracuje bardzo, bo akurat przełożony dał jego robotę. I tu jest ważna sprawa. Niemiecki pracownik robi to, co do niego należy, to, co jest napisane w umowie, nie robi nic innego. Więc jeśli by przełożony do niego przyszedł i ty, ty masz w umowie, że masz, nie wiem, kreślić, kurde, kółka, a dzisiaj nie będziesz kreślić kółek, tylko zajmiesz się, nie wiem, ustawianiem pudełek, no to no jak z musu to on to będzie robić, nie? Ale tak naprawdę mu się w ogóle nie będzie podobać. Dlatego przełożony dokładnie wie, że on nie będzie ustawiać tych pudełek, jeśli w umowie ma kreślenie kółek i on może tylko kreślić kółka. Jeśli nie mamy zadania na kreślenie kółek, no to on nic nie robi. To jest tak zwany pusty przebieg. No i co z tego? Zdążymy, poczekamy, zdążymy, zrobimy kiedy indziej. Przyjdzie robota, będzie robił. Tak jest.
Pracodawca wie, że z pracownikiem nie należy zadzierać, należy mu dać tą robotę, którą będzie chciał wykonywać i trzeba o niego dbać. Ekspres do kawy musi być zawsze z kawą, przygotowane, przygotowane owoce, przygotowane ciasteczka i tak dalej, i tak dalej. Bo jak tego nie będzie, to pracownik będzie się źle czuł i nie przyjdzie do pracy. Napisze rano, że sorry, ale dzisiaj nie przychodzę, bo jestem chory. No więc tutaj w Niemczech można być jeden, dwa dni chory bez zaświadczenia od lekarza. No i niestety tak to jest, no ludzie to wykorzystują tutaj, nie? I no są chorzy, często chorzy są. Najczęstsze choroby to jest Magen-Darm, tu się nazywa, czyli problemy żołądkowo-jelitowe. No nie byłem dzisiaj, no bo o Magen-Darm, tak, jakie ja miałem sensacje w żołądku, nie? Albo jeden, jeden ma sensację przez dwa dni, dwa dni sraczki, no coś nieprawdopodobnego. No i trzeba na to uważać tak naprawdę. Do tego stopnia jest to rozpowszechnione, że do każdego pracownika jest przydzielony taki mm, Bradford Factor, to się nazywa. To jest jakiś tam współczynnik, który mówi, jak często pracownik sobie nie przychodzi i choruje i w jakie dni. Na tej podstawie można zrobić analizę. No więc jeśli ten Bradford Factor się jest powyżej iluś tam procent, to z tym pracownikiem trzeba porozmawiać. Są zasady H R-owe, które o tym mówią. Rozmawia przełożony, rozmawia H R-owiec, to różnie to w rozmaitych przedsiębiorstwach jest. Ale problem tak naprawdę istnieje. Jak się patrzy na to, czy pracownik na przykład zwykle w poniedziałki nie przychodzi, albo zwykle w piątki, albo w środy i tak dalej, to są pewne założenia. Jak nie przychodzi w poniedziałki, no to uwaga, co on tam może w niedzielę robić? Może przesadził raz drugi, w poniedziałek nie mógł. Jak nie przychodzi w środy, no to najczęściej no to mówi się, że o, jak on w środę nie przychodzi, to on pewnie szuka pracy, nie? I umawia się na rozmowy kwalifikacyjne w środę. Także Bradford Factor i nieprzychodzenie na krótkie, krótkie zwolnienia lekarskie, bez zwolnienia lekarskiego jest tak naprawdę bardzo, bardzo w Niemczech powszechne i ludzie tak robią i tu się nikt nie dziwi, że dzisiaj nie ma trzech, jutro nie ma pięciu osób i tak dalej, no bo są chorzy. By tak popatrzeć, naprawdę dużo chorób tutaj mają w narodzie. <laughs> Nie, tak nie jest. <laughs> A może, nie wiem. <laughs> Zresztą lekarze też dają chętnie zwolnienia. Tak naprawdę idziesz do lekarza i mówisz, ty panie doktor, no kurde, po prostu już nie mogę do tej roboty chodzić, no głowa mnie boli, jak tylko wchodzę i tak dalej. I doktor mówi, no może pan przemęczony jest, może głowa boli, no to robi diagnozę, diagnozę i mówi tak o, wie pan co, Niech pan sobie dwa tygodnie odpocznie, nie? Wypiszę panu zwolnienie na dwa tygodnie, pan sobie odpocznie, odetchnie, tylko pan nie myśli o pracy i tak dalej, a po dwóch tygodniach pan do mnie przyjdzie i powie pan, czy pan odpoczął, czy pan gotowy do roboty, czy nie. Także lekarze też chętnie jakby wspierają pracowników, żeby mogli sobie odpocząć, mogli swoje burnouty, wypalenia zawodowe wyleczyć, swoje depresje, w które wpadają i tego typu rzeczy, nie? Także naprawdę warunki są świetne. W pracy się fajnie pracuje, jest wsparcie medyczne od lekarza albo medyczne od samego siebie, jest naprawdę wielki total. Polecam. <laughs> Pracodawca pracownika długo szuka, ponieważ no, na rynku niemieckim jest tak naprawdę za mało pracowników, no i jest naprawdę trudno znaleźć pracownika, który będzie chciał pracować i będzie dobry i to, co jest napisane w życiorysie, okaże się prawdą i on rzeczywiście to wszystko potrafi. A do tego jeszcze dochodzi to, co w przyjmowaniu pracowników, o tym zrobię jeszcze film, w Niemczech jest tak naprawdę najważniejsze. Czy ty do nas pasujesz? Czy twój charakter, jakim jesteś człowiekiem, pasuje tutaj do tej kultury korporacyjnej, którą mamy, do przełożonego, do kolegów, czy w ogóle wpasujesz się w tą grupę? To jest absolutnie obok wiedzy fachowej najważniejsza rzecz, na którą zwracają uwagę niemieccy pracodawcy, przyjmując pracownika. A dlaczego tak? Dlatego, że później masz tylko, ma pracodawca tylko pół roku, żeby tak naprawdę zastanowić się, czy on dobrze pracuje, czy nie, i żeby móc go tak naprawdę jeszcze zwolnić, jeśli nie pasuje. Bo po pół roku okresu próbnego, takiego ustawowego, wchodzi umowa stała, a jak wejdzie umowa stała, no, no to to już trzeba mieć powód, żeby zwolnić pracownika. I to wcale nie jest taki, że nie podoba się, nie umie, źle się zachowuje albo coś. To żadne powody są. Powód trzeba mieć naprawdę, naprawdę poważny, żeby pozbyć się pracownika, który pracuje na umowie. A jeśli on pracuje już wiele, wiele lat, to jeszcze trzeba się liczyć jako pracodawca z bardzo dużym odszkodowaniem za to. Nie będziesz chciał tego zrobić? To pracownik pójdzie do sądu. Do sądu pracy. Dlaczego nie? Wszyscy chodzą do sądu pracy. Każdy Niemiec ma Rechtsschutzversicherung, czyli ubezpieczenie od czynności prawnych. Więc jeśli zostanie zwolniony, czy to Na okresie próbnym, czy po okresie próbnym, czy słusznie, czy niesłusznie, to jest obojętne, natychmiast leci do prawnika i mówi: panie prawnik, pan zrobi, żebym jeszcze wyciągnął od tego pracodawcy trochę pieniędzy, nie? No i prawnik mówi tak, no co, ma pan Rechtsschutzversicherung, mamy za co prowadzić tą sprawę? Mam oczywiście. No to dogadują się, wszystko idzie z ubezpieczenia, prawnik pisze list, epistołę, takie pismo do pracodawcy, gdy pracodawca wyskakuj z kasy, źle, że go zwolniłeś i tak dalej, i tak dalej. Jak pracodawca nie chce i się miga, no to idziemy do sądu. Sąd pracy w Niemczech to jest miła instytucja, najpierw przychodzi pan sędzia na negocjacje, obie strony sobie siedzą, prawnik pracodawcy, pracownik ze swoim, ze, ze swoim prawnikiem, no i sobie debatują, ile tutaj można by urwać. Oczywiście wszystko jest o to, że proszę mnie przywrócić do pracy, ja tam chcę ciągle pracować, niesłusznie zostałem zwolniony i tak dalej, i tak dalej. Ale oczywiście to jest tylko taka gra, chodzi o to, żeby wyszarpać od pracodawcy jakieś pieniądze. No i tutaj pracodawca jest tak naprawdę w dużo, dużo gorszym położeniu i tak jak mówiłem, musi mieć powód, żeby zwolnić pracownika. Powód naprawdę musi być bardzo, bardzo istotny. Nie wystarcza na przykład, że nie wiem, e, zmieniłem siedzibę, albo zamknąłem ten dział, albo nie prowadzę już tej, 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 tej działalności. Nie wiem, miałem pracowników od, nie wiem, w introligatorni, introligatornia została zamknięta i ta firma już nie ma introligatorni. No to ci, co w introligatorni pracowali, no co z nimi zrobić? Oni muszą dalej u mnie pracować. Ja nie mogę ich zwolnić jako pracodawca, tylko oni muszą dalej pozostać. Powinni zostać przekwalifikowani, trzeba im zaoferować coś innego. Jeśli im się tego nie zaoferuje, jeśli im się to zaoferuje, a oni tego odmówią, no to może będzie jakiś powód na zwolnienia i tak dalej, ale wszystko i tak się rozwiąże w sądzie, a sąd jest zawsze, zawsze po stronie pracownika. Także pracownicy niemieccy heja do sądu w takim przypadku, a pracodawca o, znowu ktoś się przyszedł zwolnić. A jak ktoś jeszcze pracował dwadzieścia lat albo trzydzieści lat, co w Niemczech jest bardzo powszechne, że ludzie pracują całe życie w jednym przedsiębiorstwie, no to sąd mówi, o panie, ten facet ma pięćdziesiąt parę lat, nie, nie możesz go zostawiać tak, proszę tu wypłacić mu odszkodowanie i to odszkodowanie w wysokości, nie wiem, rocznej pensji, dwuletniej pensji, pięcioletniej pensji i tak dalej. Także to jest naprawdę bardzo poważna sprawa dla firmy, która zatrudnia pracowników, dlatego firma o swoich pracowników dba. Dba o nich, wysyła ich na szkolenia, dba, żeby mieli ciasteczka, kawunie, wychodzili na obiadki, przymyka oko tak naprawdę na ich wyskoki typu o, jakie mi głowa dzisiaj boli, nie przyjdę do pracy, jestem chory.
A więc takie zwolnienie to nie jest dla pracownika niemieckiego tak naprawdę wielki dramat, ponieważ on dostał właśnie odszkodowanie, które wywalczył w sądzie, które umożliwia mu przeżycie przez najbliższe parę miesięcy. Idzie do urzędu pracy, tam dostaje zasiłek dla bezrobotnych w wysokości osiemdziesiąt procent ostatniej pensji na rok, jeśli jest młodszy, na dwa lata, jeśli jest starszy, na przykład ja. No nie wiem, jaki ja bym dostał zasiłek, ale obawiam się, że już na dwa lata. No dobra, no więc tak, dwa lata ma utrzymania, do tego jeszcze dostał pieniądze z sądu, także jest zupełny luz i możemy tak naprawdę poszukiwać zupełnie bezstresowo nowej pracy. Dlatego tutaj ludzie są wyluzowani, bezstresowi i robią wszystko wolniej. Jak już mówiłem. Dlatego też firmy, a szczególnie duże firmy, no nie chcą specjalnie zatrudniać nowych pracowników. Tych pracowników, co już mają, to już mają i tam są ci pracownicy i dobrze się mają, pracują, całe życie będą pracować do emerytury. Natomiast nowi nie przychodzą, więc jeśli firma ma jakiś projekt do zrobienia, nie wiem, online shop, na przykład sklep internetowy do zrobienia, do tego jest potrzeba trzydziestu pracowników, no i tych trzydziestu pracowników przychodzi z firmy, która wynajmuje pracowników. Oni nie są bezpośrednio w tej dużej firmie, nie wiem, Daimlerze, Boschu zatrudnieni, tylko są zatrudnieni w tej innej firmie i są, są przydzieleni i praktycznie przez całe lata pracują dla tego dużego przedsiębiorstwa, nie będąc w nim zatrudniony. Po prostu tak jest ze względu na to, że jak już wspomniałem, bardzo trudno jest pracownika zwolnić, przekwalifikować, przesunąć na inne stanowisko, zmienić mu zakres obowiązków i tak dalej, i tak dalej. Efekt tego jest taki, że firmy duże no, coraz rzadziej zatrudniają tak po prostu u siebie na stanowisko. Usługodawcy, usługodawcy i usługi kwitną. Jak działają usługi w Niemczech? Powiedziałem w poprzednim filmie, zaglądnijcie, tam w linku na dole jest też napisane. Gdzie ten film się znajduje? Bardzo polecam. Ten, co bierze pieniądze, ten rządzi. Klient nasz niewolnik. To są motta firm usługowych, usługodawców w Niemczech. Dlaczego tak jest? Tak jak mówiłem w filmie. No, a jeśli chodzi o pracowników, no to jeśli chodzi o pracowników, to mniej więcej jest takie życie w niemieckich firmach. Jest jeszcze jedna ciekawostka, a mianowicie jak, zarządz- jak firmy są zarządzane, jak zachowuje się kadra zarządzająca wyższego, prezes, członek zarządu i niższego stopnia, czyli zwykły Teamleiter, Czyli kierownik grupy, nie wiem jak to się w Polsce nazywa, brygadzista to jest dla mnie ten, który zarządza tymi czterema, pięcioma, dziesięcioma osobami, jakimś jednym działem, częścią jednego działu. Jak się zachowuje kadra kierownicza, jak firmy niemieckie są zarządzane, czy dobrze, czy źle, co należy naśladować, czego nie należy naśladować, to jest temat na następny film. Zapraszam na następny film, tam opowiem właśnie o tym, jak firmy niemieckie radzą sobie z zarządzaniem w ciężkich czasach. W czasach, kiedy nie ma pracowników, kiedy pracownicy mają takie prawa, o jakich opowiedziałem, i w czasach, kiedy pracowników trzeba szukać poza swoim miastem, czyli nie wiem, w Stuttgarcie firmy szukają pracowników w Hamburgu, Berlinie albo nawet za granicą. O tym będzie następny film Listek Elf ze Stuttgartu. Zapraszam na moje świetne filmy następnym razem. <laughs> Świetne, mam nadzieję, że świetne. <laughs> Odezwę się jeszcze, cześć.